Cześć widzowie, jestem Michał, to jest kanał Cyna i Ołów. Tak jak odgrażałem się w poprzednich odcinkach, e, udało mi się zorganizować e, wspólnie z kolegą klubowiczem e, pierwszy trening na pistolecie szybkim, e, pistolecie bocznego zapłonu. E, I teraz jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany uczestnictwem, ja o terminie kolejnych treningów będę puszczał zajawkę w tej takiej niefilmowej części mojego kanału, czyli ci, co subskrybują, e, zobaczą taki post na pewno. I wtedy zapraszam, możecie dołączyć. Myślę, że w praktyce cztery pięć osób spokojnie może na jednej turze trenować. Jeżeli się będziemy zmieniali, to oczywiście nawet więcej. I biorąc pod uwagę, że jedna osoba musi obsługiwać obrotnicę, raczej niepraktyczne jest, żeby strzelający to robił, dlatego że jest, są trudności z, z ustawieniem i skoordynowaniem tego wszystkiego. Jak to wszystko wygląda? Otóż my zostaliśmy przeszkoleni przez jednego z instruktorów.
Chyba nie.
Jeżeli ktoś z Was chciałby razem z nami uczestniczyć, to myślę, że nie ma takiej potrzeby. Natomiast jeżeli ktoś by chciał samodzielnie sobie przychodzić i trenować, no to klub prawdopodobnie ze względu na troskę o, o urządzenia będzie chciał, żeby formalnie ktoś Wam to pokazał i żebyście pod, pod okiem instruktora nauczyli się to robić. Nie jest to specjalnie skomplikowane. Osobny film na kanale pokazuje, jak, jak to urządzenie obsłużyć. Natomiast ja powiem Wam mniej więcej, jak wyglądał ten nasz pierwszy trening. Oczywiście po powieszeniu tarcz jest w tej chwili problem, ponieważ nie ma za dużo tych tarcz do pistoletu szybkiego.
Gotów? Nie
Ja sobie ściągnąłem rysunek, ja postaram się trochę egzemplarzy ich wydrukować i do klubu podrzucić, żeby one po prostu tam były. Natomiast bądźcie gotowi na to, że musicie się zaopatrzyć w zaklejki, dlatego że, że po prostu tarcze, które tam są, będziecie musieli je łatać. Tak, tak to w tej chwili wygląda. Um, oczywiście do treningu, jeżeli ktoś bardzo chce, może sobie powiesić zwykłą T S dwa, natomiast ona, ona po prostu ma inne wymiary i, i, i moim zdaniem nie bardzo ma to sens. I teraz jak wygląda taki trening? Otóż my strzelaliśmy po prostu pięciostrzałowe serie, dokładnie tak jak wygląda to w zawodach, czyli cykle tarcza otwarta przez trzy sekundy, siedem sekund tarcza zamknięta.
Wtorek są cztery Uwaga.
Ja chyba wystrzeliłem w trakcie całego treningu. Początkowo miałem, miałem zamiar wystrzelić sto sztuk, ale potem okazało się jednak, że takiemu początkującemu, raczkującemu strzelcowi szybkiemu jak ja to jest za dużo.
Wkładaj go. Jest.
Zmniejszyłem ten wymiar do pięćdziesięciu, czyli dziesięć pięciostrzałowych serii. Więc wydaje się, że na początek to jest, to jest chyba tyle, ile, ile, po ile można sięgać. No, początkowe strzelania nie wychodziły mi najlepiej, dlatego że oczywiście musimy tutaj koordynować wiele czynników, czyli krótki czas otwarcia tarczy, trzy sekundy. Podstawowym problemem okazało się to, że zdarzało mi się oddać strzał już w momencie, kiedy tarcza była zamknięta lub tarcza się zamykała, co skutkuje oczywiście brakiem przestrzeliny albo przestrzeliną gdzieś tam w kosmosie na tarczy. E, oczywiście postawa i oczywiście pamięć o kącie czterdziestu pięciu stopni, jeżeli chodzi o pracę ramienia i braku ruchu pozostałych części ciała, to jest ważne, to sobie trzeba od początku wdrażać, dlatego że sędziowie na zawodach bardzo zwracają na to uwagę. No i oczywiście kolejna sprawa to jest już sama celność, czyli przechwytywanie celu, to jest oddawanie strzału z płynnym wyciskaniem spustu, co jak się okazuje w trakcie trzech sekund nie jest takie trywialne. Ja tak naprawdę przez pierwsze siedem osiem serii okazało się, że w ogóle nie kontrolowałem pracy na spuście. Skupiałem się tak bardzo na, na wykonaniu tych czynności w odpowiednim czasie, że samo wyciskanie robiłem już mega byle jak, co skutkowało oczywiście wynikami takimi, a nie innymi, czyli słabymi. Dopiero w ostatnich seriach zacząłem się ogarniać i ostatnią serię, którą strzeliłem, udało mi się strzelić dwie dziesiątki wewnętrzne, dwie dziesiątki zewnętrzne i jedną ósemkę. I uważam, że jeżeli w ten sposób udałoby mi się strzelać na zawodach, co oczywiście wiadomo, że strzelanie na treningu i strzelanie na zawodach to są dwie zupełnie różne sprawy, natomiast jeżeli uda się zgrać te wszystkie elementy, czyli reżim czasowy plus postawa, plus prawidłowa praca na spuście, macie szansę przyjść i osiągnąć wynik, który spowoduje, że, że nie będziecie na samym dnie tabeli albo nie zostaniecie zdyskwalifikowani.
Dobra.
I myślę, że do takiego podstawowego, nazwijmy to radosnego strzelania bez jakiegoś szczególnego ciśnienia na wynik, to, to pewnie jedno, dwa takie treningi już wystarczą, żebyście byli po prostu oswojeni z tym, co będzie się działo w czasie zawodów.
Stanowisko trzecie.
Także ja serdecznie zapraszam.
Gotów?
Kolejny trening w tym tygodniu pewnie się nie uda.
Uwaga.
Myślę, że w przyszłym tygodniu będziemy się umawiać, także tak jak wspominałem, puszczę zajawkę. I jeszcze raz, jeśli ktoś jest zainteresowany, strzelnica Z K S Warszawa, oś bocznego zapłonu, czyli pawilon chyba D to się nazywa, o ile dobrze kojarzę liternictwo. I jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zgłoście się do klubu. Cześć!